Jak to możliwe, że w zakurzonym, biednym miasteczku Gori, w miejscu, gdzie konie ciągnęły skrzypiące wozy, a domy pachniały dymem z pieców, narodził się człowiek, który później wstrząśnie historią świata? Że chłopiec ze słabą ręką, twarzą naznaczoną ospą i bez żadnych koneksji stanie się jednym z najbardziej wpływowych przywódców XX wieku? To nie jest opowieść o przeznaczeniu, lecz o drodze, krętej, pełnej przypadków i niewygodnych prawd. W grudniowy poranek 1878 roku, gdy Kaukaz przykryty był zimą, w domu szewca Wissariona Dżugaszwilego słychać było płacz noworodka. Rodzina nie była bogata, ale też nie żyła w skrajnej nędzy. Ojciec, choć wybuchowy i coraz bardziej podatny na alkohol, miał pewne ambicje, znał kilka języków, co w tym regionie wyróżniało go spośród rzemieślników. Matka, Jekaterina, była kobietą milczącą i upartą, jedną z tych, które więcej mówią czynami niż słowami. Dwoje starszych dzieci zmarło, dlatego Józef stał się dla niej wszystkim. To właśnie ona, siedząc godzinami przy słabym świetle lampy, szyjąc ubrania dla sąsiadów, zdecydowała, że jej syn musi wyrwać się z biedy. Nie po to, by został kimś wielkim, o tym nikt wtedy nie marzył, lecz po to, by nie skończył jak jego ojciec, coraz częściej wracający do domu pijany, z oczu uciekającym gniewem. Mały Józef nie był dzieckiem silnym. Ospa zostawiła na jego twarzy ślady, których nie zdołały zamazać lata. Jego lewa ręka, uszkodzona po tym, jak przejechał ją wóz, była słabsza niż prawa. Jekaterina wiedziała, że jeśli jej syn ma przetrwać, musi używać tego, co działało najlepiej – głowy. To dlatego edukacja stała się w jej domu najświętszym obowiązkiem. Józef szybko odkrył, że nauka przychodzi mu naturalnie. Miał dobrą pamięć, z łatwością uczył się języków, a każda książka była dla niego jak otwarte okno na świat, który istniał poza wąskimi ulicami Gori. Do szkoły cerkiewnej dostał się dzięki pomocy zaprzyjaźnionego księdza. Uczył się z determinacją człowieka, który czuł, że od każdego wyniku, od każdej oceny zależy nie tylko jego przyszłość, ale i sens wyrzeczeń matki. Kiedy trafił do seminarium w Tyflisie, wydawało się, że jego droga jest wyznaczona. Miał zostać księdzem, człowiekiem szanowanym, może nawet wpływowym na lokalną skalę. Przez pierwsze lata był wzorowym uczniem. Dbał o dyscyplinę, znał teksty lepiej niż koledzy, odznaczał się inteligencją i pracowitością.
Ale seminaria tamtych czasów miały w sobie ukrytą sprzeczność. Surowa dyscyplina, zakaz świeckich książek i tłumiona młodzieńcza ciekawość sprawiały, że uczniowie pragnęli właśnie tego, co zabronione. W pokojach, zamykanych nocą na klucz, po cichu krążyły tomy Hugo i Darwina, powieści przygodowe i polityczne broszury. Gdy ktoś zdobył egzemplarz Marksa, książka przechodziła z rąk do rąk jak zakazany skarb. Właśnie w tym podziemnym świecie Józef odnalazł coś więcej niż rozrywkę. Odnalazł ideę. Pociągała go wizja buntu, romantycznego sprzeciwu wobec niesprawiedliwości. Szczególne wrażenie zrobiła na nim postać Koby, bohatera powieści Kazbegiego. Koba był samotnikiem, który walczył o sprawiedliwość z bronią i honorem. W umyśle młodego seminarzysty narodził się obraz człowieka, który bierze los w swoje ręce, zamiast podporządkowywać się światu. Z czasem Józef stawał się coraz mniej pokorny wobec seminaryjnych zasad. Przestawał przychodzić na modlitwy, coraz odważniej sięgał po zakazane lektury. W końcu władze szkoły znalazły u niego świeckie książki, a on trafił do karceru. Miara przebrała się w dniu, w którym po prostu nie pojawił się na egzaminie. Wyrzucono go. Stał wówczas na ulicy Tyflisu bez pieniędzy, bez planu, ale z dziwnym uczuciem ulgi. Pierwsza jego praca po seminarium była ironiczna. Jako obserwator meteorologiczny miał zapisywać wskazania przyrządów pogodowych i pilnować porządku w stacji. Brzmi spokojnie, nawet nudno. I może właśnie dlatego była to jedyna legalna praca, jaką kiedykolwiek wykonywał. Wieczorami zamiast spokoju wybierał konspiracyjne spotkania, dyskusje o polityce i rewolucji. Zyskiwał reputację człowieka inteligentnego, ale niepokornego. Nadchodził czas, gdy miał przestać być obserwatorem pogody, a zacząć być obserwatorem nastrojów społecznych. W 1902 roku w Batumi doszło do zamieszek, które rozrastając się w strajk, doprowadziły do starć z policją. Józef stanął po stronie robotników, pomagał organizować ich wystąpienia, a później uciekać przed represjami. Został aresztowany. Nie zachował się wtedy jeszcze jak bohater przyszłej propagandy. Prosił znajomych o pomoc, pisał podania o zwolnienie, próbował się bronić. Wszystko na próżno. Trafił na Syberię, ale w ciągu roku uciekł, wracając do Gruzji jak ktoś, kto przetrwał próbę ognia.
Rewolucja 1905 roku była dla niego jak otwarcie wielkich drzwi. Działał z zapałem, drukował ulotki, organizował strajki i grupy bojowe. Poznał Lenina, którego zdecydowanie i bezkompromisowość zrobiły na nim ogromne wrażenie. Zaczął żyć pod fałszywymi nazwiskami, zmieniać mieszkania i miasta, tak jak inni zmieniali płaszcze. Prawdziwą legendą stał się napad w Tyflisie w 1907 roku. To wydarzenie wyglądało jak scena z filmu. Granaty wybuchające na ulicy, konie ponoszące, wozy przewracające się pod lawiną strzałów. Choć wiele osób twierdziło, że Józef brał udział w strzelaninie, dziś wiemy, że najpewniej go tam nie było. Wiedział o planie, może pomógł w przygotowaniach, ale nie był jednym z napastników. Pomagał jednak ukryć pieniądze, schowane w materacu, który zabrał do znajomego sobie obserwatorium. Wkrótce potem został aresztowany. Później znów uciekł i znów został schwytany. Jego życie zdawało się pulsować rytmem areszt, ucieczka, areszt, ucieczka, jakby każda z tych sekwencji była kolejną lekcją w drodze do czegoś większego. Wszystko zmienił rok 1913. Wtedy został zesłany nie do stosunkowo przystępnej Wołogdy, ale do jednej z najdzikszych części Syberii – Turuchańska. W końcu trafił do Kurejki, miejsca tak odległego, że listy docierały tam miesiącami, a czas potrafił się zatrzymać. Zimą mróz wcinał się w ściany domów, latem komary tworzyły czarne chmury nad rzeką. Żył w drewnianej chacie, polował, łowił ryby, próbował przetrwać. Towarzyszyło mu rodzeństwo Perepryginów, sieroty, które również walczyły o przetrwanie. To był najciemniejszy okres jego życia. Z dala od przyjaciół, bez książek, bez wiadomości, bez poczucia, że ma jakikolwiek wpływ na cokolwiek. Nawet Swerdłow, z którym dzielił chatę, nie potrafił z nim wytrzymać. Józef nie dbał o porządek. Jego kąt był pełen nieładu, a drobne konflikty zamieniały się w otwartą wrogość. Swerdłow odszedł, a cisza stała się jeszcze cięższa. A potem przyszła wieść o zdradzie Malinowskiego, człowieka, którego uważał za przyjaciela i towarzysza. Informacja ta uderzyła w niego mocniej niż syberyjski mróz. Możliwe, że to właśnie wtedy w Kurejce narodziła się jego późniejsza obsesja paranoi, podejrzeń i tropienia wrogów, które potem zdominowały całe państwo.
Zbliżał się do 40. Siedział na końcu świata, żyjąc w niewyobrażalnej samotności. A potem nadeszła rewolucja 1917 roku. Wieść o tym, co dzieje się w Piotrogrodzie, dotarła nawet tu, gdzie czas niemal zamarzał. Józef ruszył na zachód. Kiedy wrócił do partii, nikt nie czekał na niego z otwartymi ramionami. Partia zmieniła się, ludzie się zmienili, a on stał się niemal zapomnianym działaczem, który stracił najlepsze lata na wygnaniu. Lenin, jak twierdzą źródła, miał zapytać: przypomnijcie mi, jak właściwie nazywa się Koba. To pytanie było symbolem jego pozycji. Ale historia ma swoje prawa. W 1917 roku świat stanął w płomieniach, a w takich chwilach nawet zapomniani mogą stać się niezbędni. To właśnie wtedy zaczęła się jego droga ku centrum władzy. A nasza opowieść kończy się w momencie, gdy jego nowa historia dopiero nabierała rozpędu. Bo zanim został Stalinem, był chłopcem z Gori, uciekinierem, konspiratorem, poetą, wygnańcem, człowiekiem słabym i silnym jednocześnie. I to właśnie ta pierwsza część jego życia najlepiej pokazuje, jak rodzą się ci, którzy później kształtują świat. Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu żadna kolejna opowieść nie ucieknie ci w przyszłości.